Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie wprawdzie, to znaczy wprawdzie, wprawdzie, ale na razie powiedzmy sobie więcej o tej prawdzie. Od jakiegoś czasu kuce jarają się pewną książką, która pojawiła się w wydawnictwie Freedom. Ta książka to Retoryka ruchu L G B T w świecie faktów naukowych. Tom pierwszy i drugi, Wiktor Łysow. W tym momencie na pewno pomyśleliście, no i co z tego lepszy, kolejny prawak napisał sobie książkę. No niby tak, ale nie do końca. I więcej o tym mówi Fundacja Prawda, która walnęła taki oto artykulik. Bestsellerowy pisarz, który nie istnieje. Sprawdzamy, kim jest autor retoryki ruchu Retoryki ruchu L G B T. Niedawno w ofercie polskiego wydawnictwa Freedom pojawiła się seria książek pod tytułem Retoryka ruchu L G B T w świetle faktów naukowych Wiktora Łysowa. Te pozycje, przynajmniej według informacji na stronie oficyny, doczekały się już statusu bestsellera. Tutaj moja wstawka na Lubimy Czytać jest szalone trzydzieści ocen, wobec tego, no delikatnie rzecz ujmując, biorąc pod uwagę inne bestsellery, to nie jest najbardziej poczytny z nich. Cała seria powstała w celu sprawdzenia słuszności założeń głoszonych przez aktywistów L G B T. W rzeczywistości jest jednak czymś więcej. Dziełem wykorzystywanym przez rosyjską propagandę, którego autor jest najprawdopodobniej fikcyjny. Tak, moi drodzy, to jest bardzo ciekawy teaserek, o którym sobie zaraz powiemy. Nienaukowe stwierdzenia. W internecie dostępny jest fragment pierwszego tomu książki Wiktora Łysowa, w którym autor przytacza wypowiedzi dwóch <clears throat> badaczy odnośnie istnienia orientacji homoseksualnej w królestwie zwierząt. Wypowiedź Simona Levi'a pochodzi z książki pod tytułem Queer Science: The Use and Abuse of Research into Homosexuality, która została opublikowana dwadzieścia osiem lat temu. Badacz stwierdził tam, że wśród zwierząt zachowania wyłącznie homoseksualne są rzadkością. Obecnie jednak w kontekście stworzeń innych niż ludzie unika się stosowania takich terminów jak homoseksualizm czy heteroseksualizm, stąd też powoływanie się przez Łysowa na obalony argument można interpretować jako decyzję nienaukową i mającą na celu wprowadzić odbiorcę w błąd.
Ta, i to jest naczelny problem właściwie wszystkich tak zwanych turboprawicowców. Oni nie widzą koncepcji czasu. Większość nauki działa w oparciu o oś czasu. To znaczy, na przykład w drugim wieku naszej ery, gdybyśmy powiedzieli ofen, Ziemia jest płaska i stworzył ją Zeus, no, większość ludzi, zwłaszcza w starożytnej Grecji, raczej jakichś gigantycznych obiekcji by nie miało. Natomiast gdybyśmy wygłosili dokładnie taką samą sentencję ofen dzisiaj publicznie, to delikatnie rzecz ujmując, moglibyśmy się narazić na śmieszność. Tymczasem <laughs> jest taki drobny problem, że prawaki tego nie rozumieją. Większość z nich miało problem ze zrozumieniem konceptu rozwoju zasobów wiedzy nawet w przypadku pandemii, kiedy to na początku pandemii mówiono, że tak owszem, maseczki w stu procentach chronią, a dopiero potem zaczęło się okazywać, że
Otóż nie.
normalny człowiek doszedłby w tym momencie do logicznych wniosków, że naukowcy dokonali postępu w badaniu i w tym momencie zauważyli, że te maski pozornie na początku chroniły, ale jednak w pogłębieniu wiedzy, pod wpływem również mutacji wirusa, przestały pełnić swoje zadanie w stu procentach. Tymczasem dla chłopsko-rozumistycznego prawaka naukowcy byli od razu głupi, ponieważ mogli zauważyć, a jeśli nie przewidzieli dalszych mutacji wirusa, no to proszę bardzo, są głupi. To dlatego, moi drodzy, większość szurów jest prawakami, ponieważ chłopsko-rozumistyczny prawak nie rozumie może. Rozumie albo tak, albo nie. Odcieni szarości nie jest w stanie pojąć. Dlatego na przykład takie koncepty jak etnolekt, czyli już nie gwara, ale jeszcze nie język, bądź też po części chroni, to znaczy zapewnia ochronę, ale nie stuprocentową, lub też wiedza przedawniona, są dla nich terminami obcymi. Drugi z badaczy cytowanych przez autora retoryki, filozof Michael Brown, uzyskał stopień doktora w językach i literaturach Bliskiego Wschodu. Jest międzynarodowym mówcą i interesującym się tematem odnowy duchowej. Za swoją misję uważa umacnianie chrześcijaństwa wśród Amerykanów. Fragment jego autorstwa przedstawiany w publikacji Łysowa pochodzi z kontrowersyjnej książki Outlasting the Gay Revolution, w którym Brown radzi, jak przetrwać gejowską rewolucję. Zwrócenie się do Boga, propagowanie prawa, celebrowanie różnic między płciami i obrona naturalnego małżeństwa to tylko kilka z wymienionych przez filozofa rozwiązań.
I to jest kolejny problem prawaków, to znaczy wychodzenie z założenia, że jeśli ktoś ma stopień doktora, na przykład doktora filozofii, doktora stosunków międzynarodowych, doktora mechatroniki, to z miejsca ma święte prawo wypowiadać się na tematy takie jak medycyna, antropologia, socjologia, biologia, mikrobiologia oraz seksuologia. I tutaj im w ogóle nie dzwoni w żadnym kościele, że jeśli gość nie mówi o żadnych konkretnych badaniach, wynikach badań, tylko cały czas pierdzieli trzy po trzy o tym, że bo Biblia, bo Bóg, bo, bo wielki przyjdzie Pan, pogrozi z nieba paluszkiem. Dlaczego? Ponieważ oni wyznają dokładnie ten sam system wartości. Wobec tego nie potrzebują konkretnego naukowca, który konkretną, faktyczną, autentyczną prawdę naukową im zaprezentuje, tylko potrzebują konfirmacji. Najlepiej za pomocą jakiegoś wysublimowanego słownictwa, między innymi dlatego Grigorij Braunow jest bardzo popularny w tak zwanej parasekcie okołorosyjskiej i teatralnego słownictwa, wzbudzić wśród chłopsko-rozumistów wrażenie, że popierają coś inteligentnego, istotnego i, co więcej, prawdziwego, nawet jeśli byłby to masowy spisek Żydów budujących bunkier atomowy pod Okęciem. Pochylmy się nad tym, skąd ten Wiktor Łysow jest, rzekomo, i dlaczego on sobie rzekomo coś takiego naskrobał. Wiktor Łysow należy do rosyjskiej organizacji Science for Truth, nauka dla prawdy, której misją jest rozpowszechnianie faktów, które są celowo trzymane w tajemnicy przez przywódców ruchu L G B T. To jest kolejna cecha narracji prawackiej, szurskiej prawackiej, to znaczy tak zwana aura tajemniczości i elitaryzmu, to znaczy jest jakaś wiedza. Ta wiedza jest tajemna, przez to, że jest tajemna, jest automatycznie atrakcyjna i jeśli ją posiadasz, to ona jest wspaniała i ciebie czyni jakimś nadczłowiekiem. I tutaj mamy dokładnie ten sam paradoks, co z coachingowym gównem, którym osobiście, jak sami się domyślacie, gardzę przemożebnie. Jeśli rzeczywiście by istniał jakiś sekret na natychmiastowe w trymiga się wzbogacenie, to po pierwsze ten sekret nie kosztowałby sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za książkę i nie podawałby go jakiś łysy Siergiej Krzyworyjow wytatuowany jak placówka edukacyjna na Bronxie, tylko co najwyżej miliarder swoim własnym dzieciom, które otrzymywałyby go pod szczególną przysięgą, że nikomu prócz własnym dzieciom tegoż nie zaprezentują. I takoż samo, gdyby istniał jakiś gigantyczny spisek, dajmy na to Żydów, To raczej nie byłby odkrywany przez jakiegoś randoma z brodą, który co chwila wołając Szczęść Boże klęka przed Żydem na krzyżu, tylko raczej byłby trzymany w tak ścisłej tajemnicy, że nikt nie byłby w stanie o tym powiedzieć. Głównym wkładem Łysowa w działanie S F T mają być jego teksty, w tym właśnie retoryka ruchu L G B T w świetle faktów naukowych oraz dehumanizacja. Obie mają na celu obalenie mitów mitologii gender. Rosyjska organizacja promowała retorykę na swojej stronie internetowej, wystosowała nawet list otwarty do rosyjskiego ministra zdrowia pod tytułem W sprawie konieczności powrotu definicji normy pożądania seksualnego do krajowej praktyki naukowej i klinicznej. Wszyscy historycy, bądź ludzie, którzy choć troszeczkę więcej czasu poświęcili na historii, słuchając, a nie śpiąc, bądź też marząc o wielkiej Polsce katolickiej od morza do morza, zauważą, że ej, lepszy, ale to już było. Bo wiecie, mieliśmy taki nurt nauki rosyjskiej, który był ściśle podporządkowany tylko i wyłącznie propagowaniu propagandy danego kraju. Tylko w tamtym czasie to nie była propaganda Bozia jest najlepsza, L G B T i Zachód upada, to jest najgorsza możliwa plaga i trzeba walczyć, tylko właśnie, kurde, podobnie, ale inaczej. Ponieważ tak się składa, że mieliśmy ruch naukowców, tak zwany łysenkizm, który propagował, że komunizm jest najlepszy, jedyny, Zachód upada niszczony przez L G B T i upadek ideałów prawdziwego, konserwatywnego świata. Brzmi podobnie.
Co za przypadek.
Liderem organizacji jest Iwan Kurenoj, który nie tylko angażuje się w szerzenie teorii spiskowych, ale również widnieje jako jeden ze współautorów artykułu <clears throat> naukowego Łysowa pod tytułem Science and Homosexuality: Political Bias in Modern Academia. Angielskie Nauka i homoseksualność, polityczna stronniczość we współczesnym środowisku akademickim. W przeszłości Kurenoj chętnie publikował posty na temat izraelskiego lobby rzekomo rządzącego Ukrainą, tajnych spisków George'a Sorosa, rosyjskiej piątej kolumny, która ma się wywodzić od Żydów. Kolejny raz.
Co za przypadek.
Kolejny raz tematyka tej rzekomej książki oraz organizacji prawie w dziewięćdziesięciu, według mojej skromnej opinii, procentach pokrywa się z przekazem szurów polskich. Co za przypadek! Science for Truth regularnie podejmuje próby lobbowania u rosyjskiego rządu na rzecz ograniczenia praw osób L G B T. Lider organizacji skontaktował się nawet ze słynną rosyjską propagandystką Margaritą Simonian, chcąc przekonać ją do wsparcia działalności S F T. W dwa tysiące osiemnastym grupa zaapelowała do ministra zdrowia, by ten podtrzymał zapis o traktowaniu homoseksualizmu jako choroby. Rok później organizacja opublikowała list otwarty do Dumy, w którym wspominała między innymi o zbliżającej się rewolucji L G B T w Rosji. Rewolucja masowa lewactwa wychodzącego na ulicę, mającego zawłaszczyć kochaną ojczyznę w potrzebie. Hmm, skąd my to znamy? Czy nie akurat z dwa tysiące osiemnastego w Polsce? Eh, pewnie mi się zdawało. Badacz bez dorobku naukowego. W internecie Wiktor Grigoriewicz Łysow jest przedstawiany jako doktor filozofii, medycyny i nauk medycznych. I od razu I call bullshit, ponieważ rzadko kiedy doktor filozofii jest akurat też i doktorem medycyny. Z jednego prostego powodu. Medycyna zajmuje zbyt dużo czasu i jest nauką konkretną, skupioną wokół założeń ścisłych. Albo coś jest, albo tego nie ma. Natomiast filozofia jest to według mojej skromnej opinii pseudonauka, ponieważ my się nie zajmujemy faktami, my się zajmujemy rozważaniem oraz eksperymentami myślowymi, które tak naprawdę w mojej ocenie prowadzą donikąd. Ponieważ albo coś jest faktem, albo nim nie jest. Jeśli zastanawiamy się, dzielimy włos na czworo, to w tym momencie to nie jest nauka. Postanowiliśmy więc rozpocząć poszukiwania odnalezienia jego rozprawy doktorskiej. Okazało się jednak, że zapisy o pracy Łysowa nie istnieją w elektronicznej bazie rosyjskich prac dyplomowych. Z jego internetowego identyfikatora wynika, że badacz jest powiązany między innymi z Deutsche Institut für Jugend und Geschäft, czyli instytutem zajmującym się terapiami konwersyjnymi dla osób queer. Co ciekawe, sama organizacja zaprzeczyła, jakoby Wiktor Łysow był kiedykolwiek ich pracownikiem. Po wpisaniu w wyszukiwarkę internetową hasła Wiktor Łysow ukazują nam się jedynie informacje na temat Wiktora Fiodorowicza Łysowa, urodzonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, profesora zajmującego się fizjologią zwierząt.
Co ciekawe, nawet na rosyjskim odpowiedniku Wikipedii pojawiły się przypuszczenia co do tego, że nasz Wiktor Łysow jest całkowicie obcą postacią. Z oficjalnej strony wydawnictwa Freedom, które sprzedaje książki Łysowa, można dowiedzieć się, że nazwa oficyny nosi swoje źródło w trzech wartościach: wolności, tradycji i religii katolickiej. Hasła te nie bez przyczyny kojarzą się z wypowiedziami polityków Konfederacji. Założyciel wydawnictwa należy do tej partii, a jego przedsiębiorstwo współpracuje między innymi z Grigorijem Braunowiczem. Jak możemy się dowiedzieć ze strony internetowej przedsiębiorstwa, to właśnie w związku z chęcią obrony tradycyjnych wartości oraz rzekomym cenzurowaniu faktów medycznych przez dewiantów zdecydowano się na wydanie serii książek Retoryka. W opisie zostało zawarte stwierdzenie, że zasady naszej tradycji i wiary są łamane przez grzech sodomski na podstawie kłamstw przedstawianych jako tezy badawcze. Za to publikacje Łysowa mają prezentować rzeczywiste i obiektywne badania prowadzone na temat homoseksualizmu. Tylko jak anonimowa tożsamość naukowca ma się do obiektywnych i rzetelnych badań? Oprócz dzieł Łysowa w ofercie Freedom można znaleźć takie pozycje jak Poznaj Żyda Teoroda Jeske oraz powieść Dzienniki Turnera Andrew MacDonalda Williama Luthera Pierce'a. Obie publikacje służą jako przykłady w dyskusji na temat granic wolności słowa oraz odpowiedzialności wydawców i dystrybutorów za treści mogące propagować nienawiść. Autor pierwszej jest uznawany za czołowego propagatora antysemityzmu w Polsce na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Jego książka miała na celu przybliżyć psychologię narodu żydowskiego, jednak w praktyce stanowi odzwierciedlenie antysemickich poglądów autora. Żydzi w tej publikacji są przedstawiani w sposób wyjątkowo negatywny. Już na pierwszych stronach cały naród jest ośmieszany, obrażany i nazywany pasożytniczym plemieniem, które gnieździ się na skórze Polaków. Dzienniki Turnera zostały przez niektórych uznane za Biblię prawicowej ekstremy. Książka ta została napisana jako fikcyjny dziennik Earla Turnera, członka supernacjonalistycznej organizacji uczestniczącego w zbrojnej rewolucji mającej na celu obalenie rządu Stanów Zjednoczonych. Jej celem jest stworzenie państwa wyłącznie dla białych i eksterminacja Żydów. Wypowiedzi bohaterów zawierają stwierdzenia rasistowskie i antysemickie, co czyni publikację manifestem ideologii nienawiści.
Skontaktowaliśmy się z wieloma osobami odpowiedzialnymi za wydanie książek Łysowa w Polsce. W wiadomości do nich przedstawiliśmy swoje wątpliwości do dotyczące braku rzetelnych informacji na temat jej autora. Tomasz Grzegorz Stala, założyciel wydawnictwa Freedom, stwierdził jedynie, że pisarz chce pozostać anonimowy, a jego firma dołoży starań, by nikt nie poznał prawdziwego imienia i miejsca pracy. Konrad Smuniewski, który rzekomo pomógł w wydaniu książki na polski rynek, odpowiedział natomiast, że retoryka ruchu L G B T w świetle faktów naukowych to praca zbiorowa wydana pod pseudonimem. Kto w takim razie ma rację? I to jest bardzo ciekawy komentarz na sam koniec, ponieważ nie wiem, czy kojarzycie, ale ja wrzuciłem post na Twittera dotyczący właśnie tego artykułu i ludzie, którzy byli orędownikami Grigorija Braunowicza, wielkimi tak zwanymi Polakami, patriotami, bronili Łysowa własną piersią, mówiąc, że ja jestem głupi, że tak naprawdę właśnie między innymi ta fundacja Prawda się nie zna, że tak naprawdę to ten gość istnieje i wy, lwaki głupi, nie macie racji, bo tak w ogóle to macie słaby research, tymczasem, no tak, na sam koniec mamy potwierdzenie. To jest praca zbiorowa. Podsumowując, mamy książkę pseudonaukową. Mamy książkę, która została stworzona przez grupę ludzi, bliżej nieznanych, no bo woleli się ukryć pod jakimś imieniem i nazwiskiem fikcyjnego autora, wciskając na siłę filozofa z lekarzem, co jest tak mało legitnym połączeniem jak afroamerykański członek Ku Klux Klanu. Ale no dobra, widocznie nie mieli bardziej oryginalnego pomysłu, ponieważ koncept antropologii w Rosji nie istnieje i dlatego między innymi przez prorosyjskie trolle jako nauka jest wyśmiewany. No cóż, zagrali tym, czym mieli. A biorąc pod uwagę to, że Rosjanie bazują nie na faktach, tylko na swoich własnych wyobrażeniach, jak wygląda taki typowy, legitny naukowiec z zachodu, stworzyli chimerę. Potworka, który na dodatek zostawił ślady, dużo śladów pokazujących, że pochodzi z Rosji. I na tym etapie nie wiem, co jest zabawniejsze. To, że wielcy Polacy, patrioci, internetowi wojownicy łykają kopium za pomocą konfirmacji za wszelką cenę, próbując potwierdzić, no bo przecież naukowcy pane, tyle że rosyjscy i pod pseudonimem, stworzyli mądrą książkę, tyle że z przedawnioną wiedzą sprzed trzydziestu lat. Czy to, że paradoksalnie w Polsce mamy wolność, a wręcz aż jej za dużo, ponieważ taka rosyjska można powiedzieć, że organizacja jest w stanie wydać w Polsce za pomocą polskiego wydawnictwa, mało tego jeszcze deklarującego siebie jako ultrapolskie religio-katolickie. Hmm, Rosjanie, jak ostatnio sprawdzałem, to raczej z katolicyzmem mieli mało wspólnego. Pozycję, która dla Polaków przede wszystkim w mojej ocenie jest po prostu szkodliwa. Już nawet kit z tym, że to jest ultraprawicowe pierdzielenie, to przede wszystkim jest antywiedza. Wiedza przedawniona, pokazana jako nowe, rewolucyjne źródła, które są zamilczywane przez ten zły, zepsuty Zachód, co jest w mojej ocenie jawnym uwstecznieniem odbiorcy. Odbiorcy, który nawet jeśli rzekomo nienawidzi danej grupy społecznej ze względu na rzekome fakty i rzeczywistość, to tak naprawdę nie mają nijak pokrycia w rzeczywistości. Co za tym idzie? Znów wracamy do punktu wyjścia, czyli typowy szur posługuje się czystymi emocjami. W tym przypadku nienawiścią skierowaną do jakiejś grupy społecznej. To z kolei oznacza, że wracamy po raz kolejny do podstawowej tezy: szuria jest zła, szurię zwalczyć trzeba, kto zwalczy szurię, ten pójdzie do nieba. Ha, żartowałem. Hell is forever whether you like it or not. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Jeśli chcecie podesłać temat, też możecie. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej!